Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu swoim i Fundacji Fenomen Normalne Miasto na niestety ostatniej już wycieczce w tym roku. Dzisiejsza trasa y, wycieczki będzie poświęcona Tuwimowi. Rok dwa tysiące trzynasty jest rokiem Juliana Tuwima, w związku z tym nie mogło zabraknąć takiej trasy na wycieczce organizowanej przez Fenomen. Zwłaszcza że Tuwim sam mówił, że bycie poetą to prawdziwy fenomen, w związku z tym nie mogło być inaczej. Piotrkowska sto cztery. Ławeczka, proszę Państwa, autorstwa Włodzimierza Gryniewicza. Zdecydowanie jedna z bardziej ulubionych, chyba z najbardziej ulubionych ławeczek na ulicy Piotrkowskiej. Tutaj także zawsze w styczniu tańczony jest polonez, gdzie kiedy maturzyści szykują się do zdania matur, w pierwszej parze idzie pani prezydent lub któryś z wiceprezydentów i zawsze trzeba, każda para musi przejść właśnie przy Tuwimie i pogłaskać go po wyślizganym już nosie. Jak już wiemy doskonale, Tuwim urodzony w Łodzi, tutaj chodził także do szkoły. Ulica Sienkiewicza to dawna ulica Mikołajewska i my właśnie stoimy przy Sienkiewicza czterdzieści sześć. Dzisiaj jest to trzecie liceum ogólnokształcące. Szkoła, do której uczęszczał Tuwim, to było mę-, męskie rosyjskie gimnazjum rządowe. To były czasy, kiedy mówiło się i uczyło po rosyjsku. Stąd też wielka miłość Tuwima do języka rosyjskiego, bo on się nauczył tego rosyjskiego bardzo dobrze, doskonale. Tłumaczył potem Puszkina i Tołstoja i wielu innych rosyjskich pisarzy i poetów. Proszę Państwa, jesteśmy przy ulicy Andrzeja Struga czterdzieści dwa i tutaj mieszkał Julian Tuwim z rodzicami, Adelą i, Jul-, i Izydorem y, Tuwimami. Y, To była rodzina żydowska, a bardzo zasymilowana. Oni się rzeczywiście czuli Polakami i uwielbiali literaturę polską. Y, Zwłaszcza matka, która od najmłodszych lat czytała młodemu Tuwimowi Słowackiego, y, Mickiewicza i innych wielkich poetów. Proszę Państwa, myślę, że spełniły się słowa Juliana Tuwima. Więc się zbuntujmy i ożyjmy rumaku weterynaryjny i wzlećmy nad ten kominogród w pełen astralnych zwierząt ogród. Tak Tuwim pisał o tym koniu, który jeszcze wczoraj tutaj stał. Możecie go sobie Państwo wyobrazić. Ja myślę, że on po prostu się zbuntował. Rok Tuwima jest i wzleciał po prostu w ten kominogród.
Proszę Państwa, teraz nastąpi chwila, kiedy przyznam się do wielkiego błędu, potasowały mi się miejsca. Oczywiście tam, gdzie staliśmy wcześniej, Tuwim się urodził. Natomiast przeprowadzili się z Andrzeja Struga tutaj, na Narutowicza przy P O W. Bardzo Państwa przepraszam, wszystko przez Marcina. Jesteśmy przy Alei pierwszego Maja pięć. Jest to dawny pasaż, pasaż Schulza i tutaj pod numerem trzynastym urodził się, urodziła się siostra Juliana Tuwima. Urodziła się ona dokładnie dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli miała, y, była cztery lata młodsza od Tuwima i to była niesamowita więź. Oni się bardzo kochali. Do tego stopnia, że jakakolwiek rozłąka siostry z Julianem powodowała po prostu to, że Irena umierała z rozpaczy. Tutaj jeszcze jest pomnik Juliana Tuwima. Mamy jeszcze w Łodzi kilka miejsc związanych z Tuwimem. Szkoły są jego imienia. Mamy Dom Kultury na Retkini, największy dom kultury imienia Juliana Tuwima. Pociąg do Warszawy nosi jego imię. Mamy ulicę Tuwima. No i mamy wycieczkę Tour de Tuwim i pamiętamy o Tuwimie zawsze i wszędzie. On o nas pamiętał, to my o nim też. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. To była prawdziwa przyjemność i mam nadzieję, że zobaczymy się za rok na trzeciej już edycji wycieczek rowerowych po najpiękniejszym miejscu na świecie, czyli po Łodzi.